Ja nie wiem, no, pokażę pani najlepiej w pani uruchomi.
Musisz absolutnie podzielić sobie na dwie części. Jedna nie wyszła, tak? Bo co, przychodzisz do niego i po prostu, może, mówię panie profesorze, bo tak, to w porządku, czyli mam pewną emocję.
Ustaw go też w pozycji modelki, niech wciągnij go to.
Tak, no tak.
Boże, Boże, co ja teraz zrobię? Jaka tragedia! Moja mama z ciocią wyjechały do Stanów Zjednoczonych i ja teraz nie wiem, co mam zrobić.
Stop, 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 nie, musisz zrobić. O Boże, drogi Boże, ja nie mogę, panie profesorze, ja nie, panie profesorze, tak, moja mama, bo tak zaczęło się wczoraj, że moja ciocia przyjechała do mojej mamy, mama akurat pierwszego marzenia.
Panie profesorze, pojechały do Stanów Zjednoczonych i co teraz zrobię? O Boże, panie profesorze, jaka tragedia! Mój tata z babcią, ale panie profesorze, muszę mieć to zaliczenie, bo ja jutro mam samolot do Stanów Zjednoczonych, a z tej anatomii nie chodziłam. Ja głupia, nie chodziłam do pana!
Błagam pana. Ja wiem, ja nie chodziłam, ale ja muszę to zdać. Błagam, nikt się nie dowie. Bardzo pana proszę, błagam.
I w pewnym momencie powiesz to, że zrozum. Ona mówi, to co mam z sobą zrobić? A ty powiedz, mężczyzna.
Ja bym tak bardzo chciał, ale wiesz, ja po prostu, no nie lubię dziewczyn, no.
Panu bym zaproponował taką reakcję, że pan sprawdza, czy to działa. Zimno. O, nogę mi włożyła, rękę.
No tak, tak.
Wbiła mi się w usta.
No, no. No właśnie,
Ja tylko. Ale ja nie lubię kobiet. Się nie da, Karol, niepotrzebnie, bo to już jest chamski dodatek.
Tak.
Zdałaś.
Daj ten indeks. Zdane.
Bardzo fajnie rozmasować i idziemy do ramion. Tak, ramiona to są zestawy kuliste.
Jeżeli wchodzicie w związek uczuciowo-erotyczny, tak, że profesorka jest zazdrosna, to jak ci daje paluszek, to ty nie udawaj, że zainteresują cię te paliczki, kosteczki, tylko ta rączka jest po coś, nie?
Tak, tak.
Zresztą tutaj, szczerze mówiąc, bardzo napięta pani jest.
Tak, nie jestem napięta. Jestem zdenerwowana, że nie byłeś. Powiedziałam ostatni raz, żeby tam coś nie weszło.